Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Zesłanie Ducha Świętego. Modli się Iwonna Teresa. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłość Boża, ogarnij mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. Z Jezusem błogosław mi. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen. O ogniu trawiący, Duchu miłości, stąp na mnie, aby w mej duszy dokonało się jakby nowe wcielenie Słowa. Niech będę dla Niego dodatkowym człowieczeństwem, w którym On odnowi całe swoje misterium. Duchu Święty, racz ogarnąć mą duszę Twym palącym i czystym płomieniem. Niech ją strawi Twa boska miłość. Ciebie codziennie przyzywam. Duchu Święty, promienna światłości, obsypujący mnie swymi łaskami, zanurzający mnie w swojej radości, spal, unicestwij mnie całą. Duchu Święty, dobroci, piękności najwyższa, Ciebie wielbię, Ciebie miłuję, straw Twoim boskim płomieniem i to ciało, i serce, i duszę. Kim jesteś, słodkie światło napełniające mnie i rozświetlające mroki mego serca? Wiedziesz mnie jak matczyna dłoń, a gdybyś mnie opuścił, nie potrafiłabym uczynić ani jednego kroku. Jesteś jak przestrzeń otaczająca moje jestestwo i osłaniasz je sobą. Gdyby wymknęło się z Twojej opieki, stąpiłoby do otchłani nicości, z której wzniósłbyś je do światła.
Ty, bliższy mnie niż ja sobie i bardziej wewnętrzny niż moje wnętrze, a przecież nieuchwytny i niepojęty, rozsadzający każde imię, Duchu Święty, wieczna miłości, czyż nie jesteś jak słodka manna, która z serca Syna przepływa do mojego serca, potrawa aniołów i świętych? On, który podniósł się ze śmierci do życia, wskrzesił i mnie do życia ze snu śmierci. Nowego życia udziela mi każdego dnia. Kiedyś ogarnie mnie Jego pełnia. Życie z Twojego życia. Ty sam, Duchu Święty, wieczne życie. Czyż nie jesteś jak promień, który migoce z tronu wiecznego sędziego i wnika w nocy duszy, która nigdy nie poznała samej siebie? Miłosiernie i nieubłaganie wnika do skrywanych zakątków. Dusza przerażona swoim widokiem ustępuje świętej bojaźni, która jest początkiem owej mądrości pochodzącej z wysoka i udziela nam wytrwałości przez Twoje działanie, które stwarza nas ponownie. Duchu Święty, promieniu przenikający wszystko, czyż nie jesteś jak pełnia i moc ducha, przez co baranek łamie pieczęć z wiecznego postanowienia Bożego? Niesieni Tobą pędzą wysłańcy sądu przez świat i oddzielają ostrym mieczem królestwo światła od królestwa nocy. Wtedy niebo i ziemia stają się nowe i wszystko powraca na swoje miejsce poprzez Twoje tchnienie, Duchu Święty, zwycięska mocy. Czyż nie jesteś budowniczym, który stworzył wieczną katedrę wznoszącą się z ziemi ku niebiosom? Ożywiane Tobą podnoszą się wysoko filary i stoją niezachwiane, nazwane wiecznym imieniem Boga, zdążają ku światłu, podtrzymując kopułę światłu, zwieńczającemu niby korona święta katedrę.
Twoje dzieło obejmujące cały świat. Duchu Święty, tworząca ręko Boga, czyż nie jesteś stwarzającym jasne zwierciadło najpierw tronu Najwyższego, podobny do morza kryształu? W nim bóstwo przegląda się sobie z miłością. Pochylasz się nad stworzeniem, Twoim najpiękniejszym dziełem i promieniując odbija się w Tobie Twój blask. A wszelkich istot czysta piękność jednoczy się w cudownej postaci dziewicy, Twojej oblubienicy bez skazy. Duchu Święty, Stworzycielu świata, Stworzycielu wszechświata, czyż nie jesteś słodką pieśnią miłości oraz bojaźni świętej, rozbrzmiewającej wiecznie przed Trójjedynym tronem oraz jednoczącej w sobie czysty dźwięk wszelkich istot? Harmonia, która łączy członki z głową, w niej każdy odnajduje uszczęśliwiony tajemny sens swojego jestestwa. Radując się powraca wolny do Twojego strumienia, Duchu Święty, wieczna radości. Duchu łagodny, co stwarzasz dobro, co wszystko stwarzasz, pokoju duszy mej światłości i siło, wiecznej miłości wszechmocy, ukaż mi się w swej widzialnej postaci. Tam, gdzie Syn Człowieczy nad Jordanem swą boską głowę skłaniał w pokorze, przybyłeś wszelkiej czystości nadmiarze w łagodnej gołębicy stroju. Uczniowie słyszeli Cię w wichru szumie, dom się zatrząsł od silnego dmuchu. Nad ich głowami ogniste języki miłości Twej ujarzmiają serca. A jednak stworzyłeś sobie wierny obraz na podobieństwo czystego kwiatu stworzenia, bosko łagodny. W ludzkiej twarzy niebiańsko czystej objawia się Twej światłości pełnia. Z jej oczu promieniuje żar miłości i ochłoda dla tych, co jej potrzebują.
Jej uśmiech radością, która niczym balsam płynie dla zranionych serc, które prowadzi matczyną dłonią jej dziecię pełne mocy Twej. Tam, gdzie stopy jej wędrują, łany zieleni się i kwitnie. Od wieczności wybrana na królowanie, przez nią płynie aż na ziemię każdy dar. Oblubienica nieodłączna Twa, o duchu łagodności znalazłam Cię. Objawiasz mi się świetliście w obliczu Maryi. Ogniu i świetle, który rozpromieniasz twarz Chrystusa, ogniu, którego przyjście jest słowem, ogniu, którego cisza jest światłem, ogniu, który przepełniasz serca łaską, wielbimy Ciebie. Ty, który spoczywasz w Chrystusie, duchu mądrości i rozumu, duchu rady i męstwa, duchu wiedzy i bojaźni Bożej, wielbimy Ciebie. Ty, który przenikasz głębokości Boga, Ty, który oświecasz oczy naszych serc, Ty, który udzielasz siebie naszemu duchowi, Ty, przez którego odbijamy w sobie chwałę Boga, wielbimy Ciebie. Przybądź, Duchu Święty, przybądź wieczna radości. Przybądź Ty, który pragnąłeś i pragniesz mojej duszy. Przybądź Ty sam do mnie samego. Przecież widzisz, jestem sam. Przybądź, który mnie ze wszystkiego ogołociłeś i uczyniłeś samotnym na tym świecie. Przybądź, Duchu, Ty, który mi dajesz pragnąć Ciebie. Ty niedostępny, który sam stałeś się we mnie pragnieniem. Przybądź, moje tchnienie i moje życie. Przybądź, pocieszenie w mojej duszy. Przybądź moje radości i mojej chwało.
Przybądź, mojej nieustanna rozkoszy. Przybądź, Duchu, Ty, który mi dajesz pragnąć siebie. Ty niedostępny, który sam stałeś się we mnie pragnieniem. Miłość Boża, więzi światłości, która jednoczysz Ojca Wszechmogącego i Jego błogosławionego Syna. Duchu Obrońco, który możesz wszystko, słodki pocieszycielu smutnych, napełnij moje serce mocą Twego uzdrowienia. Niech Twoja miłosna obecność napełni radością dzięki Twojej jaśniejącej promiennej światłości zakamarki mojego sumienia, które jest świątynią opuszczoną. Przyjdź i ożyw swą obfitą rosą to, co zwiędło w czasie długiej suszy. Przyjdź, o przyjdź, Ty najlepszy pocieszycielu mojej zbolałej duszy. Jesteś jej wsparciem w doświadczeniu i w trudnym życiu. Przyjdź Ty, który obmywasz co nieczyste i leczysz moje rany. Przyjdź, mocy słabych, podtrzymaj tych, którzy się chwieją. Przyjdź Ty, który pouczasz pokornych i zwyciężasz zarozumiałych. Przyjdź, Ojcze sierot, pełen czułości, który osądzasz pobłażliwie wdowy. Przyjdź, nadziejo biednych, umocnienie tych, którzy się potykają. Przyjdź, cudowna chwało wszystkiego, co żyje. Przyjdź, gwiazdo marynarzy i porcie rozbitków. Przyjdź, jedyne zbawienie umierających. Przyjdź, najświętszy z duchów, przyjdź i zmiłuj się nade mną. Uczyń mnie podobnym do Ciebie i pochyl się łaskawie nade mną. Niech moja małość znajdzie łaskę u Twojej wielkości. Moja słabość w Twojej sile i mocy. Niech wszystko się stanie według Twego nieskończonego miłosierdzia przez Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela, który żyje w jedności z Ojcem i Tobą, który jest Bogiem na wieki wieków. Amen.
Przyjdź, boski obrońco, Ty, który pochodzisz od Ojca i Syna, daj sprawność naszym ustom i swym ogniem rozpal nasze serca. Najukochańsza światłości promienna, Ty rozpraszasz nasze wewnętrzne ciemności. Czystych czynisz jeszcze bardziej czystymi, gładzisz grzech i jego następstwa. Ty odsłaniasz prawdę, Ty wskazujesz drogę pokoju i sprawiedliwości. Ty uchodzisz z serc przewrotnych, napełniasz mądrością serca prawe. Gdy pouczasz, nic nie jest zakryte. Gdy jesteś obecny w naszej duszy, nic nieczystego nie ma do niej dostępu. Ty dajesz radość prawdziwą, a sumienie, które oczyściłeś, doznaje nareszcie szczęścia. Pomocy uciśnionych, pociecho nieszczęśliwych, ucieczko grzesznych, naucz nas gardzić rzeczami ziemskimi. Rozpal nasze serca miłością do rzeczy niebieskich. Ty pocieszasz i utwierdzasz serca pokorne, darzysz je światłem i mocą. Nawiedź i nas i rozlej swą pociechę na nas i na lud Twój wierny. Duchu Święty miłości, powiedz mi, jaka droga wiedzie do miejsca tak uroczego, gdzie znajduje się ścieżka życia prowadząca do łąk użyźnianych boską rosą, na której gaszą pragnienie łaknące serca. Miłości. Ty jedyna znasz tę drogę wiodącą do życia prawdy. To w Tobie dokonuje się pełne rozkoszy przymierze jednoczące między sobą boskie osoby Trójcy Świętej. To przez Ciebie, o Duchu Święty, rozdawane są najcenniejsze dary. Od Ciebie pochodzą żyzne zasiewy, wydające owoce życia. W Tobie ma źródło najsłodszy miód rozkoszy istniejących jedynie w Bogu. Przez Ciebie spływają na nas żyzne wody Bożych błogosławieństw, tak bardzo cenne dary Ducha.
Duchu Święty, Boże miłości, Ty, który przez miłość jesteś więzią trzech osób boskich, spoczywasz i znajdujesz szczęście pośród synów ludzkich. Dzięki Twej mocy i wdziękowi nieskalana czystość kwitnie na ziemi jak róża pośród cierni. Duchu Święty, miłości, miłości, wskaż drogę, która mnie zaprowadzi na miejsce wspaniałe tam, gdzie ścieżka życia wiedzie na pastwiska pełne rosy Bożej, gdzie znajdują zaspokojenie serca spragnione Bożej miłości. O miłości, tylko Ty znasz drogę, która prowadzi do życia prawdy. W Tobie spełnia się cudowne przymierze, które jednoczy trzy osoby boskie. Dzięki Tobie, Duchu Święty, w naszych duszach goszczą drogocenne dary. Od Ciebie pochodzą płodne nasiona, które wydają owoce życia. Z Ciebie wypływa miód tak słodki, radość wspaniała, którą znajdujemy tylko w Bogu. Przez Ciebie spływają na nas orzeźwiające wody błogosławieństw z nieba. Jak drogocenne są dary zesłane przez Ducha. Jak rzadkie są na tym świecie te dary Boże. O ogniu Duchu Parakleta, życie wszelkiego stworzenia, jesteś święty, Ty, który wszystko ożywiasz. Jesteś święty, który balsamujesz niebezpieczne złamania. Jesteś święty, Boże, opatrujący cuchnące rany, tchnienie świętości. O ogniu miłości, o serc słodyczy i deszczu rozchylający wonne kielichy cnót, o przeczyste źródło, przy którym Bóg gromadzi błądzących i szuka zagubionych. O osłono życia, nadziejo jedności wszystkich ludzi, stróżu godnych obyczajów, uświęcaj świętych. Strzeż tych, których nieprzyjaciel uwięził, i wyzwól skutych w kajdany, których chce uratować moc Boża.
O drogo najpewniejsza, co wszędzie przebiegasz, przez szczyty gór, równiny i ponad przepaściami, aby zgromadzić i zjednoczyć wszystkich w dążeniu do celu. Przez Ciebie płyną obłoki, kłębią się chmury, krople wody drążą kamienie, źródła stają się potokami, a ziemia pączkuje zielenią. Ty nieustannie tworzysz mędrców i uszczęśliwiasz ich Twym tchnieniem mądrości. Zatem chwała Tobie, który rozbrzmiewasz chwałą i czynisz życie radością. Tobie, nadziejo, cześć i moc. Tobie, który dajesz światło. Najczystsza oblubienico Ducha Świętego, obdarz nas miłością Twego niepokalanego serca, miłością Boga i bliźniego, aby nasze serca były czujne i godne wszystkich darów Ducha Świętego, ponieważ tylko w pełni tych darów jesteśmy zdolni prawdziwie Cię czcić i nazywać naszą Matką. Błogosław nam, Matko, kiedy czcimy Ducha Świętego i staramy się stać godnymi Jego darów, byśmy w świecie odnawiali cześć i chwałę Bożą. Amen. Błagam Cię, Najświętsza Panno, abym przejął Jezusa przez tego Ducha Świętego, przez któregoś Ty zrodziła Jezusa, by moja dusza przywitała Jezusa przez tego Ducha Świętego, przez którego Twoje ciało poczęło Jezusa. Abym kochał Jezusa w tym Duchu Świętym, w którym Ty Go kochasz, jako swojego Syna i Pana. Amen. Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień.
O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę, nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.